Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem CJKomePL i dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z Minecraft. Dobrze, a więc zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku ze Skyblocka, który bardzo dawno się nie pojawił, może ogarnę troszeczkę domek, mob grinder jak zawsze, poprzenoszę parę rzeczy, na pewno to drzewo nie może tutaj rosnąć, bo bardzo przeszkadza. I ogólnie od razu podziękuję wam za łapki w górę pod wczorajszymi mechanizmami ułatwiającymi grę w Minecrafcie. Jeżeli ktoś nie widział, to tutaj będzie gdzieś odnośnik do tego filmika. Będą się takie odcinki pojawiać właśnie z takimi mechanizmami, które rzeczywiście ułatwią nam grę. Dobra, ale już przechodzę tutaj do Skyblocka. Na początku zbierzemy tutaj to drewno, bo bardzo przeszkadza. To całe drzewo w sumie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, nie mam naprawdę. Okej. A mam. Wszystko drewniane, co to w ogóle jest? Dobra. Jeśli chodzi o ten skyblock, to będzie się pojawił tak co tydzień. Teraz. Właśnie te odcinki z tej serii. Była taka mała przerwa, bo miałem tutaj problemy na skyblocku. Nie działał serwer i takie tam rzeczy. Dobra. Ściąłem to zaraz zniknie, ale może pomożemy troszeczkę. Dobra, ja chcę sadzoneczkę. <laughs> Dobra, mam. Ta świnka co tutaj robi? Zabiję ją tą kończącą się narzędziem tym kończącym się. Dobra. To mi nie jest potrzebne. To co niepotrzebne, to sobie odłożę zwyczajnie do skrzyneczki. A jeszcze warto wspomnieć, że te odcinki niekoniecznie będą się pojawiać w piątek. Ze Skyblocka, bo zawsze były w piątek, ale teraz niekoniecznie. Zobaczymy, jak tam będzie z czasem. Czekajcie. To niech tutaj będzie na razie. Bo chciałem to troszeczkę zmodyfikować, ale jednak nie, nie, nie. To sobie przyniesiemy, tam zbudujemy większą platformę. Czekajcie. Najpierw musimy ogarnąć troszeczkę cobblestone'a. Cobblestone'a. Z półpłytek. Nie, z półpłytek raczej nie będziemy robić nic. Ale, muszę pomyśleć troszeczkę. Jakie to jest drewno? To. Z tego już nie będziemy robić, ale chociaż czemu nie? Musimy troszeczkę ogarnąć sobie kilofa. Wezmę sobie ten cobblestone. Aj, dobra. <clears throat> Na razie zrobimy takim kolorem, <laughs> żeby się odróżniało. W sumie to dużo tutaj nie zrobimy w tym domku.
A i myślę, że magazyn jeszcze dzisiaj zrobimy, bo przyda się rzeczywiście. Czekajcie, to. Wszystko jest. Tutaj już ktoś reklamuje swój serwer, ale <laughs> będzie to zakryte, żebyście mi tutaj nie wbijali na jakiś serwer. Kogoś, kto łamie regulamin serwera. Ale zagmatwałem. Dobra, mniejsza. W każdym bądź razie gramy dalej. W każdym razie <laughs> gramy dalej. Tak. Co by tu teraz zrobić? Może zacznijmy od tego, że weźmiemy troszeczkę cobblestone'a. Zrobimy sobie deseczki, patyczki i przede wszystkim jakieś tam kilofeczki. <laughs> Dobra. 2, 2, 2, 2, 2. Dobrze. Zjem sobie marcheweczkę. Nie, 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 marcheweczki nie. Zjem sobie. Czego tu mam najwięcej? A, zmarnuję, co tam. Nie będę przepadał, bo to za długo zmarnuję czasu. Troszeczkę wrzucę. Ale resztę sobie zjem zwyczajnie, bo mam tutaj nadmiar rzeczywiście tego. I wiem już mniej więcej, jak tutaj zarobić parę pieniędzy na tym serwerze. Zwyczajnie będę sprzedawał jedzenie świń. Co prawda jest ono darmowe, ale dużo osób nie ogarnia tego, że monster spawner można zwyczajnie kliknąć prawym i mamy świnki. Młodszych graczy na tym serwerze można strollować naprawdę. Tak, to tak, najpierw pokopiemy sobie troszeczkę tego cobblestone'a. Dobra, już zgromadziłem odpowiednią sumkę i pewnie jak zauważyliście, jest jakiś podwyższony drop, która właśnie się skapłem. Mamy tutaj żelazo, więc od razu idę sobie je odłożyć. O, zrobimy sobie kilofa. Nie będziemy żałować. I zrobimy żelaznego kilofa. Tak. I cyk. Bo tym kamieniem to się bardzo długo kopie. Nie będę już musiał przyspieszać, bo... Okej, i nakopałem tutaj 64 kamienia. Myślę, że wystarczy, troszeczkę powiększymy to. <clears throat> Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tam zrobimy jakiś właśnie magazynik. Tam tutaj gdzieś blisko, albo tam dalej, w sumie to jeszcze nie wiem. Zaraz to ogarnę, pomyślimy. Zaraz to ogarnę, pomyślimy.
Tutaj może zostać tak, jak jest w sumie. Czekajcie, to będzie gdzieś tutaj. To będzie taka króciutka farma. Okej, tutaj, tu, tu, tu. I zajmie gdzieś mniej więcej tutaj. <clears throat> Okej, to jeszcze zrobimy tak. I tutaj już będziemy szli prosto. Coś w tym stylu. Okej, jest fajnie. Teraz poprowadzę tędy. O, pięknie. Teraz się przydadzą półpłytki. To już od razu pobiegnę po nie, bo wiem, że mam sporo. 28, okej. Tak będziemy sobie tutaj grać. Nie wiem, jaka tam jest odległość jeszcze do końca naszego wyznaczonego miejsca, więc wam nie powiem. Żebyśmy tylko nie zlamili i nie spadli, ale myślę, że jeszcze kawałek jest. Aha. Dobra, zrobię w ten sposób. 3. Dobra, to niepotrzebnie było zrobione. I myślę, że tutaj już zrobimy jakiś magazynik. <clears throat> Na początku z cobblestone'a. Nie będę żałował. Tutaj. Dobra, jest pięknie. Teraz będziemy to troszeczkę rozmieszczać i ogólnie bardzo fajnie mi się gra na tym serwerze, więc odcinki będą się pojawiać, jak już mówiłem. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do ekipy, żeby tutaj ze mną nagrać, bo naprawdę nudę jest samemu i dużo momentów muszę przyspieszać, no to oczywiście zapraszam, piszcie w komentarzach albo piszcie na moim Skype'ie, który będzie podany w opisie oczywiście. Czekajcie, tak, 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 tak. Może zrobimy w ten sposób. A może jeszcze jedno. Kurczę, nie tu miałem położyć, ale dobra. O, w ten sposób. Tutaj zamkniemy. I brakło nam cobblestone'a. A, użyję tego. Co tam? Tutaj, tutaj i tutaj. To będzie taki mały domek, mały magazyn. Większy nam na razie niepotrzebny. Najwyżej będę go powiększał. Ale na razie niepotrzebny. Jakby to teraz zrobić? Przede wszystkim muszę iść jeszcze pokopać troszeczkę cobblestone'a, bo się szybko skończył rzeczywiście. O kurczę, ale lagusy. Szkoda, że tak wolno się kopie, więc muszę to przyspieszyć. Dobra, myślę, że nam tyle wystarczy. Ja nie będę tutaj więcej tego kopał. Zrobię to w ten sposób. W ten sposób. Okej, tak, tak. I spokojnie nam starczy tego cobblestone'a.
Cóż, tak sobie pomyślałem, żeby zrobić większy, może w tym odcinku większy generator kobla. Przydałby się, bo naprawdę trzeba długo czekać, aż się pojawi. Klocek, okej. Tutaj, tutaj. Jeszcze może podwyższymy, albo... Nie. Cóż, a może skorzystać z półpłytek? Tutaj tak ładnie by wyglądało. I tak, myślę, że skorzystam z 8 albo więcej. Zobaczymy, ile to nam wyjdzie. Raz, 2, 2 i 2. 6. Może jeszcze i po tyle. Dobra, wszystko tu jest już ładnie. I tak, półpłytkami sobie tutaj wyłożymy i będzie pięknie to wyglądało. Tak mi się zdaje w każdym bądź razie. W każdym razie. Dobra, tutaj jeszcze. Tutaj, tutaj, tutaj. Zamkniemy tutaj z góry. I w sumie tak prowizorycznie wygląda nawet spoko. Dobra, to już w sumie nie jest potrzebne. To też głupio wygląda. Tak w gruncie rzeczy. Cóż, dobra, tak może zostać jak na razie. Dobra, teraz potrzebujemy desek, żeby zrobić skrzynki. W sumie troszeczkę desek mam, ale niezbyt dużo. Na jedną chyba nam starczy. Tak, na jedną. A może by przenieść to wszystko gdzie indziej, a tutaj by zrobić jakiś schron, jakieś łóżko, coś w tym stylu. Tak sobie myślę, że tak zrobimy. Tutaj przeniosę to wszystko. Dobra, zwyczajnie to rozwalę. <laughs> Pusta skrzynka, subcio. No mamy tu jakieś zapisywanie, widzę na serwerze, oby tylko nas nie wyrzuciło. Dobra, zniszczyłem. I jeszcze jedna. Ciach. U, trochę tego jest rzeczywiście. To w sumie może zostać, chociaż... Tak, bo to ma być magazyn, więc po co? Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli to położę tu, to nie jestem pewien, ale chyba nie będzie można otworzyć. A jednak można, więc chyba tak wystarczy. Zwyczajnie tak zrobić, coś takiego. I ładnie to podzielić tutaj, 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 tutaj. I tak właśnie <laughs> zrobię. Nie wygląda jakoś mega super, nie jest jakoś mega pomysłowe, ale przydatne na bank. To znaczy dopiero będzie. Na razie to za dużo tych przedmiotów nie mamy. Dobra, to mi się zrobiło, to mi się zrobiło. Mamy jedną. Potrzebujemy troszeczkę więcej. No nie ma troszeczkę z czego tego zrobić. Ale to mniejsza. Na razie nie będzie zamykania. Weźmiemy jedną. O kurczę, to miałem deski, nie widziałem.
Jeden na razie będzie idealnie. Może napiszemy... Jakby to zrobić? Okej, jestem z powrotem. Miałem taki malutki problem i niestety nie nagrało mi się tam troszeczkę. Ale to nieważne. Jak widzicie, tutaj napisałem narzędzia i pochowałem według mojego uznania, czyli tutaj mam jakąś żywność, surowce i takie tam sprawy. Aktualnie teraz pobiegnę sobie, nie wiem co w sumie. Rozwalić na pewno tego zombiaka, co tam się kampi. W sumie to spawner działa pięknie. Mob grinder, przepraszam. No dobra. Tylko że nie ma troszeczkę jak wziąć tych itemków. Jakby tam wodę zrobić, to by było fajnie. I chyba tak zrobię. Po mojemu będzie wszystko fajnie, tak mi się zdaje. Więc nie będę żałował, biorę sobie tutaj wodę jakąś, lawę, wodę, dobrze mówię. Z wiecznego źródełka, które przeniosłem tam. Dobra. Wszystko już wziąłem. Tędy, tędy. I musimy to rozwalić. Czekajcie, oni wpadają tutaj. O kurczę. Wody tu nie położę na bank. No jednak położę. What the fuck? Spadłbym. Tylko, że zmarnowałem płytkę. W sumie. Ale zawsze można wziąć stąd. Dobra. Tutaj. Będzie to w ten sposób działać? Będzie na pewno. O. Może nie dokładnie tak jest jak chciałem, ale myślę, że będzie działać. I w miarę fajnie. A jak nie, no to cóż, zmienimy to wszystko. Bo to jest tylko moja wyobraźnia, jak zrobić właśnie coś takiego. Myślę, że będzie działać. Nie jestem pewien, tak szczerze mówiąc. Czekajcie, może przetestujemy to. Wchodzimy tutaj do wody. To jakiś zombie jest, ale on nas nie widzi, czy co? A, no dobra. Klepiemy zombiaka. Dobra. O, parę ich tam jest. No i pięknie. Działa mniej więcej. Bo będziemy ich z dołu zwyczajnie bić. Sorry, pat. Co prawda nie wszystkie będą docierać do nas. Chyba że to troszeczkę ulepszę. Oh no. Dawaj mi tutaj żarcie. Czy tam co masz. Exp idzie pięknie. Ale nic tu więcej chyba nie leci. No niech ten koleś podejdzie. Poczekajcie.
No, zatrzymuję się niestety. Dobra, muszę to poprawić. Zrobimy to w taki sam sposób. Tylko że... O kurczę, tu jest jakiś zombie. O, wow. Dobra, rozwalony. Tu na pewno zamkniemy. Czekajcie, oni spadają w ten sposób. Stąd spadają. Tu zamkniemy, tu tak samo. Wow, nie, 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 nie możecie mnie zabić. Jeszcze nie w takim miejscu. Dobra, rozwalę ich. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj tak samo. Wow, nie w ten sposób. Źle troszeczkę. 1, 1 i 1. Czyli musimy poprowadzić to tutaj. Nie jestem pewien, czy to będzie tak ładnie trybić, jak sobie myślę. Ale zobaczymy. Czekajcie, skoczę tutaj, tutaj, tutaj. Tu nie jest potrzebne. Tu w sumie też nie. Bo oni wskakują tu, tutaj i tu spadają. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jeden spadł, więc jest spoko. Czekajcie, on podchodzi. Wow, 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 zapomniałem, że nie ma tutaj tej półpłytki. Dobra, rozwalimy ich. Aj, to nic nie dało w sumie. Czekajcie. A jakby to postawić tutaj? What the fuck? A, co ja zrobiłem? What the fuck? Nie w ten sposób, nie w ten sposób. Najwięcej właśnie się morduję nad tym mob grinderem, jak to zrobić, żeby fajnie działało. Tak w gruncie rzeczy to nie jest takie proste. Mając tak mało surowców. Czekajcie, położymy to tutaj. Niech tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Troszeczkę wyżej muszę to położyć. Dlaczego ja to położyłem tutaj, to nie wiem. Dobra, zostawmy w spokoju ten mob grinder, bo on działa nawet spoko. No więc jego zostawimy w spokoju. Tą świnkę trzeba rozwalić, żeby spadła na dół. To. Teraz zajmiemy się tym. Powoli będziemy kończyć odcinek. Aha, wszystko już sobie przeniosłem tam, teraz będzie mi się mylić. Weźmiemy troszeczkę stąd, nie będę już tam szedł do magazynu i zabierał. Bo magazyn jest na najgorszą chwilę, że tak to powiem. Jeżeli chodzi o żywność. Upsi! Co się dzieje? Dobra. Zjem sobie to mięsko. Muszę być cały napełniony. Mam mało życia. Okej, mam 20 level, widzę. Ładnie, ładnie. Tam jest jakiś crafting, ale na razie nas nie interesuje.
Wezmę sobie motykę. Na pewno mam. Nie, nie mam. Okej, deski są, patyki są tutaj. Weźmiemy ich tyle, tyle. Rzeczywiście tutaj jednak przydałby się ten crafting. Dobra, to później to przeniosę, bo na razie nie jest to potrzebne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, ale bym zlamił. Okej, tak. To w sumie tu nie jest potrzebne. Więc to szybko podmienimy, jak nikt nie patrzy. Okej. Cyk. A drugi, nie mam drugiego. Okej, to zrobimy w ten sposób. Raz, dwa, trzy. Tak. Dwa. Jest pięknie. Jak na razie tak jak chciałem. Weźmiemy sobie stąd, tylko żeby nie spadły. Fuck. Spadły. Dobra, nic tylko się nie stało, ale. To nie zadziała. A może zadziała? Nie, raczej nie. Ale dobra. To na razie tutaj zrobię tak jak jest. Wspomniałem, że jeszcze woda jest tutaj potrzebna. A jakby... Mam pomysł. Tylko, żeby rozwalić to tak, żeby nie spadło. Dobra, jest moje. Drugie tak samo. Fuck. Z drugim nie było już tak łatwo. Ale to nic. Dobra, weźmiemy tutaj jeszcze cobblestone stąd. Muszę mieć cobblestone'a, help! Cobblestone. Jest jeden. Drugi spadł oczywiście. No to jest marnowanie po prostu. W sumie równie dobrze mogłem iść do generatora. Geniusz. Ale nie. Dobra, to się nam nie przyda. Tutaj będzie woda przychodziła. Dobra, już skorzystam z tego generatora. Dam parę. Wezmę ich. 2, 3, 4. Jeszcze troszeczkę. O, już od razu wydobyłem szmaragd. Ładnie. O, widzę, że tutaj właśnie jakiś dodatek jest. Ekstra drop. Okej. To. To na pewno położymy tutaj. O Jezu, serio. Nie tak chciałem. Tak. Wow, okej. To w ten sposób. I coś w tym stylu. Mhm. Dobra. Chyba jest tak, jak ma być. Tutaj ładnie zrobimy i coś posadzimy. Tylko że tak w sumie to chyba nie mam co.
Dobra, a tutaj jeszcze mam. Weźmiemy cyk, cyk, cyk. Mamy dwa, więc jest spoko. Nie wiem, czy to urosło, chyba nie. Dobra, przeskoczymy to szybko. Okej. I do naszego magazynu. Teraz, dobra. To schowamy tutaj. Czemu nie? Jeszcze mi się tutaj mieli. Muszę tutaj sobie to podpisywać. To tutaj, to tutaj. I jedzonko u góry. Surowce jeszcze tutaj. Patyki już oddamy. To również. I w sumie będziemy tak kończyć. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę. No i w sumie to już wszystko z mojej strony. Żegnam się. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.